Cześć ekipa! W tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak w prosty sposób możemy stworzyć swój własny odręczny podpis, którym będziemy podpisywać nasze zdjęcia w programie Adobe Photoshop. Pierwsze, co będziemy potrzebować, to marker, a drugim kartki papieru. Od tego zaczynamy, że musimy podpisać się jakimś ładnym podpisem na kartce papieru. Polecam zrobić to kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy, wybrać najładniejszy podpis, a co będzie później, to zobaczymy. Brzydko. Fajnie, jakby ten podpis był taki ładny, artystyczny, M, wypracowany tak naprawdę. I, K. Sporo kartek straciłem. Ok, po tysiącu próbach wreszcie mi się udało. Teraz muszę zrobić skan lub zdjęcie tego wybranego podpisu, tak by móc wrzucić ten podpis do Photoshopa. Ja wykorzystam po prostu telefon, zrobię zwykłe zdjęcie telefonem, ponieważ skaner mi się zepsuł. Ok, no i jesteśmy przy komputerze. Tutaj, jak widzisz, mam już zgrane zdjęcie mojego podpisu. To, co będę chciał zrobić, to przede wszystkim wyciąć ten podpis z tej białej kartki papieru. By sobie pomóc, otworzę filtr Camera Raw. Następnie rozjaśnię zdjęcie ekspozycją. Dodam troszeczkę czerni w czerniach, dzięki czemu ten podpis staje się bardziej kontrastowy. Możemy delikatnie jeszcze też kontrast poprawić. I mniej więcej takie ustawienie jest w porządku. Klikam OK. Teraz narzędziem lasso zaznaczę sobie mniej więcej ten podpis. Nie musi to być w ogóle dokładnie. Klikam kombinację klawiszy kontrol J I teraz stworzyła mi się tutaj nowa warstwa. Gdy wyłączę tę warstwę, no to pokazało się właśnie to zaznaczenie, które przed chwilą stworzyłem. Teraz kliknę sobie kontrol T, żeby obrócić ten podpis. Mniej więcej tak będę chciał, by wyglądał. Klikam OK. A następnie będę chciał jeszcze dokładniej wyciąć ten podpis z tej kartki papieru. By to zrobić, kliknę zaznaczenie, następnie zakres kolorów. Teraz muszę kliknąć tutaj nie próbkowane kolory, tylko cienie. Ok, no i teraz, jak widzisz, w podglądzie mamy zaznaczony ten obszar na biało, który będzie zaznaczony. Możemy sobie tutaj tymi suwakami manewrować w ten sposób, by jeszcze dokładniej wyciąć ten podpis. Ja ustawię sobie około siedemdziesiąt procent. Zakres raczej nie będę zmieniał. No właśnie, bo tu się już będą pokazywać dodatkowe piksele. Więc zostawię mniej więcej taki. I w sytuacji, kiedy mam już ten podpis mniej więcej na biało zaznaczony cały, klikam OK. I teraz ponownie klikam kontrol J. Po raz kolejny stworzyła mi się tutaj warstwa. Wyłączam podgląd tej warstwy. No i jak widzisz, teraz mamy podpis wycięty. Teraz musimy pomyśleć o tym, w jaki sposób możemy nakładać ten podpis na nasze zdjęcia. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, używając pędzla. By to zrobić, upewniam się, że zaznaczona jest ta warstwa z podpisem. Następnie klikam Edycja, zdefiniuj ustawienie domyślne pędzla. I teraz pokazała się tabelka, w której możemy dodać nazwę pędzla. Klikniemy mój podpis. I jak widzisz, podgląd tego pędzla wygląda w ten sposób, czyli tak jak mój podpis. Klikam OK. I jak widzisz, teraz używam pędzla, który wygląda dokładnie tak jak mój podpis. Otworzyłem sobie dwa zdjęcia Marleny. Czcionkę oczywiście możemy pomniejszać, powiększać dowolnie, no i nakładać na te obszary zdjęcia, na których chcemy, by się znalazł podpis. By zmienić kolor podpisu, oczywiście możemy kliknąć tutaj w próbnik oraz wybrać sobie dowolny kolor, jaki chcemy uzyskać. Ja kliknę sobie jakiś w odcieniach żółci. No i wystarczy raz kliknąć, no i podpis mamy dodany w dowolnym miejscu, gdzie tylko chcemy. Podobnie na tym zdjęciu. Proste, łatwe i przyjemne. I to tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za obejrzenie go do końca. Mam nadzieję, że i ty po tym filmie będziesz podpisywać się na swoich zdjęciach swoim autografem. Jeśli tak, no to super, daj znać w komentarzu, jak wrażenia po tym filmie. Będę również wdzięczny za łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!